W świecie, w którym fizyczne i emocjonalne blizny często tłumią głosy, niektóre historie rozbrzmiewają siłą krzyku przezwyciężenia. To opowieść o Kindze, kobiecie, która zamieniła najgłębszy ból w swoją największą melodię. Przygotuj się na podróż pełną wytrwałości, która zaczęła się w domu pełnym nierówności i niewyobrażalnej przemocy, gdzie akt okrucieństwa pozostawił ślady, które paradoksalnie doprowadziły ją do prawdziwego ja. Wyobraź sobie dziesięcioletnie dziecko, głodne nie tylko jedzenia, ale także czułości i sprawiedliwości, odważnie kwestionujące brutalne traktowanie, jakie otrzymuje. Co się dzieje, gdy to niewinne pytanie spotyka się nie z odpowiedzią, ale z najzimniejszą i najbardziej wyrachowaną przemocą? Makabryczny uśmiech towarzyszy łamaniu jej małych palców? Życie Kingi od tego momentu nigdy nie było już takie samo. Ten film zanurzy się w głębie traumy, którą wielu wolałoby zapomnieć, a którą Kinga przekształciła w swoje najpotężniejsze źródło inspiracji. Śledź losy niewidzialnej dziewczynki, która poprzez powykrzywiane palce i niezłomną duszę odnalazła w muzyce swój głos, swoje uzdrowienie i najsłodszą zemstę. Czy jesteś gotów, by zobaczyć, jak melodia życia może narodzić się z ciszy bólu i jak uśmiech może być największym wyrazem zwycięstwa? Jeśli lubisz poruszające historie jak ta, zapisz się na nasz kanał, zostaw lajka i napisz w komentarzu, co sądzisz o tej opowieści. Zapach dymu i gorzki smak samotności były towarzyszami Kingi w jej kącie. Od najmłodszych lat czuła ciężar bycia niewidzialną we własnym domu. Podczas gdy Natalia, jej przyrodnia siostra, otrzymywała czułości i najlepsze kąski, Kinga kurczyła się w sobie, obserwując dostatek, który nigdy nie trafiał na jej talerz. Każdy śmiech skierowany do Natalii, każdy cukierek dzielony z nią, był cichym ciosem w serce Kingi. Jej oczy przywykły do podglądania, do rejestrowania gestów czułości, których sama nigdy nie otrzymywała, do słów, które nigdy nie były do niej kierowane. To był bolesny kontrast, niewidzialna, lecz solidna linia, która je oddzielała. Widziała, jak ojciec Bogdan patrzy na Natalię, spojrzenie pełne uwielbienia, dumy, które nigdy nie spoczęło na Kindze. To okrutne faworyzowanie kształtowało jej dni, ucząc ją, że jej miejsce to margines, to poza uwagą i uczuciem. Dom był dla niej sceną, na której tylko Natalia miała prawo błyszczeć. Nowe zabawki, kolorowe ubrania i wycieczki zawsze były dla Natalii, podczas gdy Kindze zostawało to, co zostało, jeśli cokolwiek w ogóle. Ten rażący podział rył jej duszę, dając jej poczucie, że jest błędem, niechcianą obecnością, cieniem w życiu swojej rodziny. Dzieciństwo Kingi było gmatwaniną pytań bez odpowiedzi, niespełnionych pragnień i narastającej pustki w sercu.
Marzyła o dniu, w którym i ona zostanie zauważona, że spojrzenie pełne czułości skieruje się również ku niej. Ale rzeczywistość nieustannie przypominała, że jej świat zbudowany był z resztek i milczenia. Czy możliwe było, by ten ból kiedyś zmienił się w coś więcej? To był zwyczajny dzień. Popołudniowe słońce sączyło się przez okno kuchni, ale powietrze było gęste od niesprawiedliwości, którą czuła Kinga. Przy stole kontrast był uderzający. Natalia delektowała się soczystym schabowym, podczas gdy dla Kingi był tylko zwykły kopczyk kaszy z masłem. Ta scena, powtarzana bez końca, zdawała się rozrywać jej duszę na tysiące kawałków. Żołądek Kingi skręcał się, nie tylko z głodu, ale z mieszaniny oburzenia i żalu, które buzowały w jej piersi. Jej dziecięce, ale już tak spostrzegawcze oczy wbiły się w pełen talerz siostry, a pytanie zrodziło się w niej, uparte i nie do powstrzymania. Lekki dreszcz przeszedł przez jej ciało, gdy głos, ledwie słyszalny szept wyrwał się z jej gardła. Tato, dlaczego Natalia je schabowego, a ja tylko kaszę? Pokój, wcześniej wypełniony szczękiem sztućców, zapadł w ciężką i groźną ciszę. Powietrze jakby zamarło, a czas rozciągnął się w bolesną wieczność. Bogdan, z widelcem jeszcze w powietrzu, zamarł. Jego oczy, wcześniej rozproszone, nagle stwardniały. Wbiły się w Kingę. Uśmiech, który zazwyczaj rezerwował dla Natalii, zniknął, odsłaniając grymas, który sprawił, że serce dziewczynki zabiło mocniej. Atmosfera wokół niego jakby się zagęściła, zwiastując nadciągającą burzę. Ten moment był przełomowy. Niewinne pytanie dziecka, głodnego równości i miłości, miało stać się katalizatorem niewyobrażalnego bólu. Kinga jeszcze nie wiedziała, że słowa, które odważyła się wypowiedzieć, będą echem przez całe jej życie, naznaczając je w sposób nieodwracalny. Jaka będzie cena tej śmiałości? Ręka Bogdana poruszyła się z przerażającą prędkością. Ciemny cień spadł na stół. Nie było krzyku, nie było ostrzeżenia, tylko głuchy, suchy dźwięk tłuczka do mięsa, uderzającego w małe palce Kingi. Ból eksplodował, przeszywający, jakby prąd przeszedł przez każdy nerw, zalewając jej ciało falą cierpienia. Oczy Kingi rozszerzyły się, łzy popłynęły natychmiast, ale w gardle utknął jej krzyk, który nie mógł się wydostać. Zamiast pocieszenia czy skruchy, ojciec pochylił się nad nią. Na jego ustach malował się lodowaty, przerażający uśmiech, okrucieństwo zimniejsze niż sam ból fizyczny.
Ani słowa, syknął Bogdan, cicho i groźnie, bo następnym razem będzie gorzej. Groźba zawisła w powietrzu, ciężka jak tłuczek, który wciąż spoczywał na stole. Kinga z palcami już puchnącymi i sine poczuła, jak paraliżuje ją strach, dławiąc płacz, który błagał o uwolnienie. Schowała zranioną dłoń pod stół, jakby sam jej widok mógł sprowokować kolejną falę wściekłości. Wstyd i strach były równie intensywne, co fizyczna agonia. Cisza, która zapadła, nie była pokojem, lecz uciskiem, ciężką zasłoną zakrywającą horror, który właśnie się wydarzył. Tamta chwila wypaliła się w pamięci Kingi niczym żelazem, nie tylko przez wszechogarniający ból, ale przez chłód uśmiechu ojca. Ten obraz, twarz zdeformowana okrucieństwem, miał ją prześladować przez lata. Jak dziesięcioletnie dziecko może unieść taki ciężar i nadal milczeć? Dni, które nastąpiły potem, były dla Kingi rozmytą plamą bólu i strachu. Jej palce, teraz owinięte w prowizoryczne opatrunki, pulsowały z każdym uderzeniem serca, nieustanne przypomnienie o doznanej przemocy. Wstyd był jak ciężki płaszcz, który ją otulał, sprawiając, że pragnęła stać się niewidzialna, by nikt nie zauważył jej kruchości. W szkole Kinga kurczyła się w ławce, trzymając zranioną dłoń ukrytą pod blatem albo w kieszeni mundurka. Obawa, że ktoś zapyta, co się stało, była nieustanna, a ona czuła na sobie spojrzenia kolegów, zastanawiających się zapewne, co mogło się wydarzyć. Odległy śmiech na boisku zdawał się odbijać szyderstwo ojca. Zaczęła nosić rękawiczki, nawet w ciepłe dni, fizyczną i emocjonalną barierę, która izolowała ją jeszcze bardziej. Cienki materiał na skórze był iluzoryczną ochroną przed światem zewnętrznym, ale też więzieniem, które uniemożliwiało jej swobodne bycie sobą, podanie ręki koledze, udział w zabawie. Strach, że Bogdan odkryje, iż powiedziała komuś o tym, co się wydarzyło, pochłaniał ją. Sekret był zbyt ciężkim brzemieniem dla jej małych ramion, a milczenie stało się jedyną formą samoobrony. Każdy dzień był walką o ukrycie bólu i śladu przemocy, która dotknęła nie tylko jej palców, ale i duszy. Koszmary nocne były żywe, powracające w obrazach okrutnego uśmiechu ojca i uderzenia tłuczkiem. Kinga budziła się spocona, z przyspieszonym biciem serca i spędzała noce, kręcąc się w łóżku, uwięziona w swojej głowie. Jak dziecko może nieść tak wielki ciężar, nie zostając przez niego zmiażdżone? Pewnego szarego popołudnia, gdy Kinga siedziała skulona na ławce w parku, zbliżyła się do niej pani Halina, sąsiadka o ciepłych oczach i włosach białych jak śnieg. Nie zadawała pytań, nie osądzała, tylko patrzyła na sposób, w jaki dziewczynka chowała dłoń, na smutek malujący się w jej spojrzeniu.
Jej obecność była jak balsam, łagodny kontrast do chłodu, jaki znała Kinga. Pani Halina podała jej szklankę domowego kompotu. Prosty gest, który przełamał lód samotności. Zaczęła opowiadać o melodiach, które słyszy ze swojego radia, o tym, jak muzyka ma moc uspokajania duszy i opowiadania historii bez słów. Kinga słuchała w skupieniu, czując lekkie powiewy nadziei. Kilka dni później zadzwonił dzwonek do drzwi. To była pani Halina z ciepłym uśmiechem i starym, zakurzonym keyboardem w ramionach. Kupiłam go dla wnuka, ale nigdy się nim nie zainteresował, powiedziała, wręczając instrument. Może znajdzie dom w twoich rękach. Kto gra, leczy świat i siebie samego. Kinga dotknęła zimnych klawiszy, jej palce wciąż bolały i były trochę powykrzywiane, ale obietnica tego prezentu wypełniła ją nową ciekawością. Keyboard z pożółkłymi klawiszami i zużytymi przyciskami był czymś więcej niż zabawką. Był mostem do nieznanego świata, zaproszeniem do odkrycia czegoś poza bólem. Ten gest dobroci, pochodzący od kogoś spoza rodziny, zasiał w zranionym sercu Kingi nowe ziarno. Pani Halina nie dała jej rozwiązania bólu, ale drogę, mały promień światła. Czy tak prosty przedmiot jak keyboard mógł stać się kluczem do jej uwolnienia? Z keyboardem od pani Haliny w rękach, Kinga zaczęła eksplorować klawisze. Początkowo niepewnie, czując sztywność swoich palców. Każde dotknięcie było mieszanką bólu fizycznego i ciekawości. Pierwsze dźwięki były fałszywe, ale rodząca się melodia była tylko jej, czymś, czego nigdy nie dał jej dom. Spędzała godziny w swoim małym pokoiku, z keyboardem opartym o starą skrzynkę, uderzając w klawisze i szukając dźwięków, które uspokajały burzę w jej wnętrzu. Muzyka stała się jej pilnie strzeżonym sekretem, osobistym światem, w którym rany na palcach przestawały istnieć, ustępując miejsca skupieniu i lekkości melodii. Z czasem Kinga zrozumiała, że muzyka to nie tylko odskocznia, to głos. Dźwięki stawały się uczuciami, a melodie tłumaczeniem jej bólu, samotności i siły, o której istnieniu nie miała pojęcia. Zaczęła komponować drobne utwory, piosenki bez słów, ale pełne emocji wypływających z jej duszy. Palce, choć nadal powykrzywiane, zdawały się znajdować nowy sens. Każdy akord, każda progresja niosły ze sobą część uzdrowienia, odbudowy. Muzyka stała się jej cichą terapią, balsamem na niewidzialne rany, jakie zadała jej przemoc Bogdana. Bezpieczną przestrzenią, w której była główną bohaterką. To był wszechświat, w którym tłuczek nie miał już władzy, a okrutny uśmiech ojca nie mógł jej dosięgnąć. Muzyka była jej najwierniejszym sprzymierzeńcem, jedynym, który rozumiał jej milczenie i zamieniał jej udrękę w coś pięknego.
Czy ta sekretna pasja mogła być kluczem do przyszłości, w której ból zamienia się w sztukę i uznanie? W wieku 17 lat Kinga czuła, że duszą się w dusznej atmosferze domu. Muzyka nie była już tylko schronieniem, ale siłą napędową, zaproszeniem do świata na zewnątrz. Brak czułości i nieustanna obecność zakamuflowanej przemocy ze strony Bogdana czyniły każdy dzień nie do zniesienia. Decyzja o odejściu dojrzewała w jej sercu jak gorzki owoc. Z małym plecakiem zawierającym kilka ubrań i nuty, Kinga opuściła dom w ciszy nocy. Nie było pożegnań, łez, tylko cichy, ulgowy oddech kogoś, kto ucieka z więzienia. Serce biło jej mocno, napędzane odwagą i niepewnością co do nieznanej przyszłości. Znalazła schronienie w skromnej piekarni, gdzie dostała pracę jako pomoc przy sprzątaniu, za minimalne wynagrodzenie i ciasny pokoik na zapleczu, bez okien, ale który dla niej symbolizował wolność. Tam zapach świeżego chleba był pocieszeniem, a fizyczne zmęczenie maskowało ból emocjonalny. Noce poświęcała keyboardowi, który zabrała ze sobą jak skarb. W ciszy nowego miejsca melodie nabierały siły, hymn wytrwałości i nadziei, która odradzała się każdego dnia. Muzyka była jej mostem do innego świata. Świata, w którym to ona decydowała o swoim losie. Ten mały pokoik, wcześniej symbol jej samotności, stał się jej osobistym sanktuarium, miejscem, gdzie mogła być sobą, bez strachu. Niezależność, choć krucha, była ogromnym krokiem w jej procesie leczenia. Czy ten nowy etap popchnie ją ku czemuś większemu, ku uznaniu, na które tak zasługiwała? Wiadomość o regionalnym konkursie nowych talentów muzycznych dotarła do Kingi jak nieodparty apel. To była szansa, by wyjść z cienia, przetestować siłę swojej muzyki poza murami swojego małego pokoiku. Z każdą ćwiczoną nutą nerwowość mieszała się z adrenaliną, popychając ją do marzeń wyższych niż kiedykolwiek odważyła się mieć. Z partyturami swojej najbardziej osobistej kompozycji w dłoniach, Kinga weszła na scenę. Jej palce, choć wciąż nosiły ślady dawnego bólu, tańczyły po klawiszach, zamieniając melodię w cichy krzyk przezwyciężenia. Publiczność zdawała się wstrzymywać oddech, oczarowana intensywnością wykonania i surową emocją, jaka z niej emanowała. Na zakończenie występu zapadła pełna szacunku cisza, po której nastąpiła fala burzliwych oklasków. Światła oślepiały jej oczy, ale Kinga czuła energię uznania, coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Wśród jurorów renomowany profesor z konserwatorium patrzył na nią z błyskiem podziwu w oczach. Zwycięstwo przyszło niespodziewanie i przytłaczająco. Imię Kingi Nowak zostało ogłoszone, a ona weszła na scenę, by odebrać nagrodę, czując ciężar medalu na piersi, symbol swojej wytrwałości. Słowa jednego z jurorów, „Ta muzyka ma duszę”, brzmiały w jej myślach, potwierdzając, że jest na właściwej drodze.
Profesor z konserwatorium podszedł do niej, oferując pełne stypendium. Dostrzegł w niej nie tylko talent, ale historię, którą można opowiadać przez muzykę. Tamten moment nie był tylko zwycięstwem w konkursie, ale otwarciem drzwi do przyszłości, o której nawet nie śmiała marzyć. Jakie znaczenie będzie miała ta szansa w jej dalszej drodze? Stypendium w konserwatorium było kluczem do nowego świata dla Kingi. Zanurzyła się całkowicie w nauce, chłonąc każdą lekcję, każdą partyturę, z intensywnością osoby, która nie tylko szuka wiedzy, ale też uzdrowienia. Długie godziny przy fortepianie były aktem miłości do samej siebie, sposobem na uhonorowanie siebie i obietnicy lepszej przyszłości. Równolegle z muzyką Kinga rozpoczęła terapię, bezpieczną przestrzeń do odkrywania warstw bólu i traumy, które towarzyszyły jej od dzieciństwa. Każda sesja była krokiem w kierunku zrozumienia i akceptacji, powolnym, ale niezbędnym procesem, by emocjonalne rany mogły zacząć się goić. Z czasem jej historia przezwyciężenia zaczęła się rozprzestrzeniać. Zapraszano ją na małe koncerty, a potem na prelekcje w szkołach i na wydarzeniach. Kinga dzieliła się swoją drogą, pokazując, jak sztuka była jej wybawieniem. Jej słowa i muzyka poruszały ludzi, inspirowały ich do odnalezienia siły w swoich własnych trudach. Uznanie przyszło w postaci nagród, zaproszeń na koncerty i szacunku społeczności muzycznej. Jej palce, kiedyś połamane i powykrzywiane, stały się teraz narzędziami wyrazu, zdolnymi tworzyć melodie mówiące o wytrwałości i nadziei. Kinga stawała się głosem dla tych, którzy, jak ona, zostali kiedyś uciszeni. Etap odbudowy nie ograniczał się tylko do kariery. To była głęboka wewnętrzna transformacja. Kinga, kiedyś niewidzialna i straumatyzowana dziewczynka, wyłaniała się jako silna, autentyczna i inspirująca kobieta. Co jeszcze los miał przygotowane dla tej pianistki, która odważyła się zamienić największy ból w swoją największą siłę? Lata później, w skrzynce odbiorczej Kingi pojawił się niespodziewany e-mail podpisany przez Natalię. Serce Kingi zadrżało. Wspomnienia z dzieciństwa, schabowe i talerze kaszy z masłem wróciły z bolesną wyrazistością. Wiadomość, niepewna i pełna źle ukrytej winy, prosiła o spotkanie, szansę na rozmowę. Kawa, która nastąpiła, była pełna napięcia, przeplatana ciszą i niepewnymi spojrzeniami. Natalia, teraz dorosła kobieta, zdawała się dźwigać niewidzialny ciężar. Zaczęła mówić, nie o tłuczku, ale o opresyjnej atmosferze, w jakiej również dorastała, opresji bycia idealną córką dla Bogdana i zamieszaniu związanym z faworyzowaniem, którego nigdy nie rozumiała. Natalia wyznała, że choć nigdy w pełni nie pojęła skali niesprawiedliwości wtedy, nieobecność Kingi i zachowanie ojca przez lata wzbudzały w niej pytania.
Przyznała, że czuła się winna, spóźniony żal, że nigdy nie stanęła w obronie siostry, że biernie akceptowała uprzywilejowanie. Nie padły bezpośrednie przeprosiny za tłuczek, ale ból Natalii był widoczny. Ciężar, który niosła w ciszy przez całe lata. Chciała napisać nowy rozdział ich relacji, zbudować most nad przepaściami przeszłości. Kinga, będąca w procesie uzdrawiania, zaczęła dostrzegać w Natalii nie beneficjentkę jej cierpienia, lecz kolejną ofiarę okoliczności. To spotkanie otworzyło nową ranę, ale i drzwi do zrozumienia. Przyrodnia siostra, dawniej symbol przywileju, teraz ukazywała się jako ktoś, kto również cierpiał, choć w inny sposób. Czy możliwe było przebaczenie, nie za czyn, lecz za milczenie i zbudowanie nowej więzi na fundamentach wspólnego uznania bólu? Zaproszenie do zagrania na inauguracji nowej siedziby Sądu Rejonowego w Łodzi dotarło do Kingi jak ukoronowanie jej drogi. To była wielka scena, prestiżowe wydarzenie, na którym miały się pojawić najważniejsze osoby lokalnej społeczności. Kinga wiedziała, że to będzie coś więcej niż koncert. To będzie symbol zwycięstwa nad przeszłością. Starannie dobrała każdy utwór do repertuaru, ale ostatni, najbardziej znaczący, zarezerwowała na kulminację. Jej kompozycja Młotek w d-moll, zrodzona z bólu połamanych palców, miała być hymnem jej wytrwałości, potężną melodią, która odda siłę jej przezwyciężenia. Wchodząc do okazałej sali sądowej, Kinga poczuła ciarki. Jej wzrok przebiegł po zatłoczonej widowni i wtedy uderzył ją szok. W pierwszym rzędzie, z wyrazem zaskoczenia i dziwnego rozpoznania, siedział Bogdan Nowak, jej ojciec. Człowiek, który śmiał się z jej bólu, teraz obserwował ją z bliska. Przez moment przeszłość próbowała ją pochłonąć, ale Kinga wzięła głęboki oddech, czując siłę w swoich mięśniach i melodię w duszy. Jego obecność nie była już zagrożeniem, lecz niemym świadectwem jej wzlotu. Weszła na scenę z godnością, której nic nie mogło złamać. Koncert się rozpoczął, a każda nuta płynęła z pasją i precyzją, które Kinga zdobyła przez lata. Atmosfera na sali była pełna skupienia, a publiczność zanurzona w jej muzyce. Ale kulminacja, prawdziwy przełom, miał dopiero nadejść i Kinga wiedziała, że Bogdan będzie niechcianym świadkiem jej największego występu. Palce Kingi unosiły się nad klawiszami, a melodia Młotka w d-moll zaczęła wypełniać salę. Była to kompozycja mocna, z akordami przywołującymi ból i dysonanse przeszłości, które stopniowo przechodziły w harmonię przezwyciężenia i triumfu. Każda nuta była echem jej drogi, świadectwem niezłomnej siły wewnętrznej.
Muzyka płynęła, a Kinga czuła, że każda komórka jej ciała jest z nią zjednoczona. Widziała w swoich palcach, niegdyś zranionych i zniekształconych, symbol oporu. Z każdym taktem jej historia dzieciństwa, schronienia w muzyce i dojrzewania jako artystki opowiadana była bez słów, tylko czystą emocją wypływającą z fortepianu. Spojrzenie Kingi powędrowało ku Bogdanowi. Był sparaliżowany, jego twarz, wcześniej ciekawa, teraz malowała się szokiem, może rozpoznaniem, może wstydem. Muzyka go oplatała, a ona wiedziała, że w jakiś sposób konfrontuje się on teraz ze skutkami swoich czynów, z brutalnością, którą wyrządził. Kiedy ostatnia nuta zabrzmiała w powietrzu, zapadła ciężka cisza, nasycona emocją, którą Kinga przelała w muzykę. A potem wybuchły gromkie brawa, fala podziwu i szacunku, która ją otoczyła. Publiczność wstała, oddając hołd artystce i kobiecie, która odmówiła bycia złamaną. Kinga opuściła dłonie na klawiaturę i lekko skinęła głową, patrząc prosto na Bogdana. Na jej ustach pojawił się łagodny, ale stanowczy uśmiech. Nie był to uśmiech zemsty, lecz pełnej godności zwycięstwa. Po raz pierwszy w życiu stała przed nim, a wyraz twarzy jej ojca był pełen głębokiego i cichego osłupienia. Droga Kingi jest poruszającym świadectwem ludzkiej zdolności do przekształcania najgłębszego bólu w potężną melodię. Pokazuje nam, że nawet gdy życie pozostawia nam widoczne i niewidzialne blizny, siła do podniesienia się tkwi w odporności ducha. Jej palce, niegdyś symbole okrutnej traumy, stały się narzędziami sztuki, która przekracza granice muzyki, stając się hymnem przezwyciężenia. Historia Kingi nie opowiada tylko o dziewczynce, która przetrwała przemoc. To opowieść o kobiecie, która rozkwitła pomimo niej. To dowód na to, że sztuka, w każdej formie, może być najpotężniejszym balsamem dla ran duszy, a narzucone milczenie można przełamać najbardziej wymowną z symfonii. Ostatni uśmiech Kingi na scenie sądu, w obliczu człowieka, który ją skrzywdził, nie był gestem odwetu, był wyrazem pełnej wolności i godności. Niósł uniwersalne przesłanie. Prawdziwe zwycięstwo nie polega na pokonaniu oprawcy, ale na wyniesieniu się ponad ból, na przekształceniu tego, co wydawało się końcem, w chwalebny, nowy początek. Niech historia Kingi Nowak zainspiruje nas do odnalezienia własnej melodii, do przemiany trudności w siłę i przypomnienia, że nawet w najciemniejszych momentach światło nadziei może wyłonić się z najmniej oczekiwanych miejsc. Jakie ślady ty możesz zamienić w swoją pieśń zwycięstwa?